W tym roku po raz kolejny gościmy na Zamojszczyźnie w gospodarstwie rolnym pana Wiesława Gryna, gdzie w zeszłym roku po raz pierwszy w Polsce zaprezentowaliśmy w pszenicy kombajny serii 250. W tym roku mamy przyjemność zaprezentować naszym klientom kombajny naszej mniejszej serii, serii 150, które przeszły kilka zmian technologicznych. Kombajny zostały wyposażone we wzmocnioną tylnią oś, wzmocniony system napędu tylnej osi. Zostały wyposażone w automatyczną regulację wentylatora, który dostosowuje swoją prędkość obrotową w zależności od pochylenia kombajnu na polu oraz w mechanizm blokady dyferencjału przedniej osi, dzięki czemu kombajn taki może pracować nawet w bardzo trudnych warunkach terenowych. Kombajn, który tutaj dzisiaj prezentujemy, to kombajn 6150. Wyposażyliśmy go w naszą ośmiorzędową składaną przystawkę do kukurydzy. Posiada silnik 8,7 litra, który osiąga moc maksymalną 400 koni mechanicznych. Z taką przystawką kombajn ten jest w stanie skosić w ciągu godziny nawet do 50 ton kukurydzy. Panie Wiesławie, ponownie gościmy w Pana gospodarstwie na Zamojszczyźnie. W zeszłym roku zaprezentowaliśmy tutaj po raz pierwszy kombajn serii 250 w zbożu. Ten kombajn po tych pokazach został przez Pana zakupiony. Jakie wrażenia po pierwszym pełnym sezonie zbioru?
No dzisiaj już się praktycznie kończy drugi sezon, bo już jesteśmy za połową kukurydzy. Kombajn spisuje się bardzo dobrze. Te atuty, o którychśmy rozmawiali przed podpisaniem umowy, się sprawdzają, czyli dla nas przy dużych plonach duży zbiornik, bardzo szybki wysyp, no i ta obsługa codzienna, która jest minimalna, a dzisiaj przy tym natłoku innych prac to jest bardzo ważne. No na pewno nam przyspieszyła zbiór pszenicy, rzepaku, no i przede wszystkim kukurydzy. Ten kombajn w kukurydzy jest idealny. No i tu możemy się podeprzeć wynikami, że jeśli uzyskujemy przy tak mokrym roku Tempo zbioru w granicach 50 do 70 ton na godzinę, to myślę, że to już jest wszystko, czego oczekiwaliśmy.
Rok jest rzeczywiście ciężki, szczególnie w kukurydzy. Może pan powiedzieć dwa słowa o wydajnościach, które pan uzyskuje tutaj w kukurydzy w tym roku?
No, możemy dzisiaj się na wszystko mówi plus, możemy powiedzieć, że mamy 15 plus. Zbieramy ponad 15 ton i gdzieś tam na lepszych polach to jest 17-18 i do tego potrzebne naprawdę maszyny bardzo profesjonalne o dużych wydajnościach. Też mamy ten rok tak nieprzewidywalny z pogodą i tym bardziej te maszyny muszą być bardzo, bardzo wydajne, efektywne, a jednocześnie muszą być bezawaryjne.
Kombajn tutaj pracuje z przystawką 12-rzędową. Pana zdaniem, jak pan ocenia taką dzienną, średnią wydajność takiego kombajnu z takim zestawem właśnie?
No, jeśli kosimy te 8-10 godzin, no to możemy łatwo powiedzieć i tylko przyjmijmy te 50 ton na godzinę, to jest jakieś 400-500 ton dziennie zbieramy. Ogranicza nas tylko logistyka, że więcej nie damy rady odebrać. Tu jest jedyny problem, ale jeśli to ma być kombajn serii 8-9, to musi być na pewno taki header, wtedy jest mniejsze zużycie paliwa, nawet komfort pracy jest lepszy, bo możemy trochę wolniej jechać niż z ósemką, no i ta wydajność jest bardzo duża.
Dziękuję panu serdecznie, życzę dalszej, udanej, bezawaryjnej pracy.
Dziękuję.